Kolejny odcinek Turbo Podlasiaka. Kamerzysta wymienił kliszę. Młody Bodek, a w dzisiejszym odcinku Szymon Kucharski,
Zgadza się.
zespół Doktor Tusz. Szymek, powiedz, ty w Tuszu od kiedy?
Mm, od lutego?
Od lutego, czyli,
Ale tak na poważnie to na Orliku tak naprawdę, bo na hali tam kilka meczy zagrałem.
czyli świeży zawodnik ogólnie.
Świeży zawodnik, świeży narybek.
Świeży narybek. A powiedz mi, ten narybek skąd się wziął?
Tak. Się wziął aktualnie z Korony Dobrzyniewo.
Czyli aktualnie jeszcze grasz na dużym boisku.
Gram, gram, gram na dużym boisku. Chciałbym grać jak najdłużej.
Nie, cudno, takich zawodników nam potrzeba, takich ludzi. E, a Szymek, powiedz mi, boisk, na boisku twoja pozycja?
Prawy obrońca.
Prawy obrońca.
Tak.
Rozumiem. I co cię skłoniło do tego, żeby zagrać w Doktor Tuszu? Czy by osoba tego oto pana w tych...
Spodziewałem się takiego pytania i właśnie chciałem powiedzieć, że to przede wszystkim tutaj świetna charyzma Pawełka, naszego tutaj lidera zespołu.
To...
To jest, to jest, proszę.
To jest ten...
To jest zdecydowanie, to jest ten czynnik.
To jest ten czynnik.
Nawet mimo spadku z pierwszej ligi, mówię, nie, zostaję, bo tu jest człowiek właściwy.
I ja zawsze jestem tego zdania, że to jest najbardziej chytry szejk z tej naszej Podlaskiej Ligi Piłkarskiej. E, Jak on samo mówi sobie, Shakin' Stevens. E, Szymek, pytanie do ciebie takie, które zadaję wszystkim swoim uczestnikom. Czy ty oglądałeś Turbo Podlasiaka?
Oczywiście, oczywiście.
Oglądałeś? Kurczę, no jestem naprawdę z tego powodu szczęśliwy. A jak ci się podoba formuła naszego programu?
Bardzo mi się podoba formuła. Bardzo mi się podoba formuła. Jest, e, powiem tak, jest nawet dużo lepsza niż, niż jej podróbka. W Canal Plusie.
Lecimy z tym! Szymon, konkurencja numer jeden. Ja ci powiem na wstępie, już tak mi zaimponowałeś normalnie, że ty już nie masz tutaj się czego bać, ci powiem, w tym programie.
Aha, czyli będą jakieś dodatkowe punkty.
Oczywiście.
Tak?
Ozna- o zagadanie za...
Zagadanie? Nie jak na boisku, że żółtko, tak?
Nie, ja nawet żółtka przy sobie nie mam.
Okej, no to dobrze.
Nawet czerwa nie mam, ani nic. Po prostu liczę, że będziesz się dobrze bawił. Ale jest młody. Druga próba. Ale tutaj jak rasowy snajper.
Teraz poszło dobrze, co?
Teraz poszło bardzo dobrze.
Konkurencja numer dwa. Z racji tego, że oglądasz, ale przypomnę. Jest nią slalom. Na wykonanie zadania masz czterdzieści pięć sekund. Przebiegnięcie między tymi pachołkami z piłeczką i wyjście do strzału.
Okej.
Teraz pytanie do ciebie. Co chcesz strzelać? Na pustą bramkę? Na małą bramkę? Czy z bramkarzem? Wszystko za pola karnego. Za każde masz dodatkowe sekundy. Czyli punkty.
Okej. A za co mam więcej?
Najwięcej z bramkarzem.
Okej. To co, będziemy próbowali z bramkarzem chyba, tylko z pola karnego, tak?
Tak.
Okej.
Jesteś gotowy?
Tak mi się wydaje.
trzy, dwa, jeden. Ale przyszedł ten slalom, proszę państwa. I podciągnął do samego końca trzynaście sekund. Słuchajcie, konkurencja numer trzy. Szymek, co ty przed chwilą powiedziałeś?
Mówiłem, że będzie, myślałem, że będzie luzik, a to taki zawodnik podmęczony.
Bo u nas nie ma luzu, u nas nie ma miękkiej gry.
Myślałem, że będzie jakaś przerwa.
Przerwa?
Woda. Gatorade. <laughs>
Słuchaj, takich sponsorów jeszcze się nie dorobiliśmy. Gatorade to tylko w N B A chyba.
Okej.
Czy ty karne wykonujesz w koronie?
Oczywiście, że nie.
No to...
Nawet ostatnio zepsułem jednego w tuszy.
Słuchaj, dlatego Turbo Podlasiak spełnia marzenia.
Okej. Uuu, dobrze, dobre, dobre, dobry.
Ależ on to wyjął! Dobrze wyjął.
Dobry.
Dobry strzał i dobra obrona. Brawo młody.
Dobry. No. No.
No!
No.
O właśnie, da się?
Dwa słupki jeszcze.
Da się? Da się?
Uff. Za wcześnie konkurencja.
Słupki jeszcze będą. Jeszcze będą. Słuchajcie, e, Shakin Stevens e, z e, doktor Tusza wybrał nie przez przypadek, widzę tego zawodnika, bo tutaj normalnie widzę potencjał.
Na razie potencjał, ale no.
Szymek, pięć piłek, ekspresowe podejście, czyli podbiegasz, strzelasz, podbiegasz, strzelasz, poprzeczka. Gotowy?
Gotowe.
Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Ale on to ma.
Oj.
Ale nie było lipy. Tak jak Szymonie słusznie zauważyłeś, słupki są nową konkurencją. Trzy próby, na spokojnie, na gwizdeczek.
No.
Dodam tylko, że za spojenie masz dodatkowe pięć punktów.
Tak?
Tak.
A ten słupek z karnego się liczy?
To nie była ta konkurencja. Wyprzedzi, wyprzedziłeś konkurencję, wyprzedziłeś konkurencję.
<laughs> Ale dwa razy, dwa razy w niego trafiłem.
To nic, teraz e, liczę, że również trafisz dwa razy.
Dobra, jasne.
Gotowy?
Gotowy.
Tu, nie tu.
To nie jest ten słupek.
To nie jest ten słupek.
Ale za powtarzalność dam punkt. Szymon.
Dobra, nic nie chcę oszukiwać.
To nie o to chodzi, że, bo ja nawet bym ci nie dał oszukać, bo to zbyt poważny program, żeby oszukiwać.
Ja rozumiem.
E, z narożniczka.
Aha.
dwadzieścia punktów bez odbicia, dziesięć z odbiciami.
No.
Włodek tam sobie stanie, jakby nie leciało w bramkę, za punkt może dobić. Czy pan sobie życzy?
Życzę sobie.
Proszę bardzo.
A jak no, dobra, to potem spróbujemy jedną rzecz.
Dobra.
Mam pewien pomysł.
No właśnie tak trzeba robić. Że młody dobił, to dam dwa.
Jaki? Weszłoby! A jeszcze wejdzie, jeszcze wejdzie, zobacz.
Weszło!
Wiatr wieje, weszło.
Dam trzy. Szymek, lecimy w miarę sprawnie.
Mhm.
Konkurencja numer siedem, żubrze oko.
Okej.
Wiesz, na czym polega?
Aha. No w środek najlepiej trafić. Curling taki, nie?
Dokładnie. Najlepiej trafić środek, bo za środek jest pięćset złotych do wykorzystania w sokerze.
Okej. Dobra.
Dobra propozycja?
No, dobra.
Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Radzę z wyczuciem. Podejście dobre, tyle że celniej. To jest całkiem niezłe. Aczkolwiek, no niestety, to nawet garnie się do pięćdziesiątki. Ja cię kręcę!
pięćdziesiąt!
Nie, nie, pięćdziesiątki nie mogę zaliczyć, bo nie jest centralnie.
No, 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 wiatr popchnął.
No, no, no.
Tak czy nie?
Nie. Komisyjnie zarządzamy pierwsze pięćdziesiąt historyczne w tym programie. Brawo, Szymon! Tego naprawdę muszę ci powiedzieć, że może nie to, że nie spodziewałem się, ale naprawdę nie liczyłem, że ktoś w końcu tą pięćdziesiątkę ukuje. Ty ją w końcu ukułeś. Szacun za to, chłopaku. A kolejna konkurencja jest Laga Eksperta.
Ale jest taki problem.
Jak?
Nasz coachu Michał Klimowicz mówi, że my lagą to nie gramy. I to jest, wiesz, nie wiem, czy, nie wiem, czy dam radę.
To możesz kopnąć, to możesz kopnąć po ziemi. Zawsze jest jakieś wyjście, słuchaj.
Coś ją, tą piłkę dzisiaj niesie w tą lewą stronę niepokojąco.
Wiesz co, jest wietrzyk, no.
Jest wietrzyk, trzeba wziąć poprawkę.
Trzeba poprawkę, no. No co, jak ją niesie tam, no?
No teraz źle. Tak, posłuchaj, przed kolejną konkurencją panu Bodziu w okno, gdzie masz dziury, w które trzeba trafić i są punktowane.
Okej, okej.
Zawsze mam taką chwilę na rozluźnienie, bo tak jak pytałeś się o przerwę.
No, przydały się.
No to właśnie jest. Posłuchaj, mam do ciebie pytanka od twoich znajomych z drużyny. Pierwsze pytanie od naszego wspólnego kolegi Dawid Dzieniewicz, Pyrka, również chyba Korona Dobrzyniewo, zgadza się?
Kojarzę, kojarzę gościa.
Kojarzysz gościa.
Dziesiąteczka.
Słuchaj.
Siema Szymon. Słuchaj, pytanie ode mnie. Powiedz, jak trafiłeś do swoich obecnych drużyn Korona Dobrzyniewo i Doktor Tusz. Pozdrawiam.
Czyli już troszkę nawiązaliśmy już do tego, że Shakin' Stevens z tym ma maczał palce, tak?
A, tak, znaczy maczał palce przede wszystkim, to zacznę od końca, od doktora Tusza. Tutaj szukałem rozrywki, wiesz, bo u nas Serie A Podlaskie, no to jednak ma troszeczkę przerwy w zimę. No i szukałem trochę rozrywki, troszkę więcej.
Nawet troszkę więcej.
No i szukałem rozrywki, ruszania się. Zacząłem pisać do kolegów z zespołu. Okazało się, że Dawid szuka tutaj młodych, perspektywicznych trzydziestolatków.
Tak.
No i tak trafiłem do doktora Tusza i zostałem, no. A jeżeli chodzi o Koronę, sytuacja bardziej trywialna. Grałem wcześniej w, w Supraślance.
Tak.
No i gdzieś tam się zamierzałem z jakąś tam zmianą klubu. Korona wtedy, Korona wtedy to było chyba cztery sezony temu bodajże. Wrzucili post na Facebooka, że szukają ludzi młodych, wtedy dwudziestu sześciu.
Młodych perspektywicznych trzydziestolatków. Aha, rozumiem.
No to wtedy jeszcze taki byłem, no i poszedłem, trafiłem.
Czyli w Koronie, w Koronie już od
No czwarty sezon chyba.
czwarty sezon. I jak się podoba?
Czwarty sezon, no. Bardzo się podoba.
Bardzo.
Super organizacja, bardzo fajny zespół, bardzo polecam. Zapraszamy.
Okej, kolejne pytanko.
Cześć Szymon, na początek gratuluję udziału w Turbo Podlasiaku. Dwa pytania ode mnie. Pierwsze, kto ma wpływ prócz trenera na zmiany zachodzące w trakcie meczu? Oczywiście chodzi o zmiany zawodników. A drugie pytanie, za piętnaście minut zaczynamy trening. Dlaczego ciebie jeszcze nie ma i się nie rolujesz? Trzymaj się, powodzenia, wszystkiego dobrego.
Rolling jest e, na porządku dziennym?
Boże. Boże, jest, jest, no rolling tak i to jest konieczność.
Jest.
W pewnym wieku to już po prostu musi być przed treningiem, zalecane, bardzo polecam, to jest...
Powiem ci, że cały czas, cały czas się do tego przymierzam, a jeszcze nigdy tego nie zrobiłem.
Spróbuj, spróbuj koniecznie.
Polecasz?
Tak, dynamicznie przed treningiem, a wieczorkiem statycznie, już punktowo, bardzo polecam. Rolling bardzo pomaga, miałem jakieś tam problemy z plecami, a odkąd się roluje, to w sumie wszystko, wszystko jest git, nie?
Git.
Dobra, to tak, odnośnie rollingu, a pierwsze pytanie Michała było, dlaczego zmiany, tak? Kto ma wpływ na zmiany?
Tak.
Kto ma wpływ na zmiany? Oj, Michał to ewidentnie z tych swoich wykładów i treningów i tak dalej poszedł z jakimś skomplikowanym pytaniem. Mi się wydaje, że u nas na zmianę zawodnika ma tylko jedna osoba wpływ i to jest trener. Nie widzę tutaj żadnych innych, żadnych innych y, czynników. Może czynniki piłkarskie, że na przykład ktoś jest zmęczony, ale my się nie męczymy, jesteśmy dobrze przygotowani, także tylko coachu.
Odpowiedzi po prostu jak z nut.
Siemanko, ja tak na szybko, bo mi mielone stygną. E, Szymon, biorąc pod uwagę to, jak wyrzucasz e, auty, chciałem zapytać, kto jest twoim idolem, jeśli chodzi o grę obronną i dlaczego to nie jest Tomasz Hajto? Powodzenia, trzymajcie się, hej.
Szymek, dobrze rzucasz auty?
No i właśnie. No się śmieli ostatnio ze mnie, przyjechali na jakiś mecz z Turośnianką, zobaczyli, że przerzucam całą połowę i mówią, że to nie jest normalne. Dla mnie to zawsze było normalne.
Tak kiedyś był, pamiętam.
Wiesz co, powiem ci, że jak mówię, no, no.
Kiedyś był taki chyba Kameruńczyk ogólnie, co wyginął się tak z kolan, chyba Pier, Pierłomę chyba się nazywał i po prostu też rzucał przez połowę boiska praktycznie.
Próbowałem tak kiedyś zrobić.
I?
Pół roku potem nie grałem. Nie, a tak poważnie, wiesz, jak inni się wtedy w latach dwutysięcznych interesowali, wiesz, Zidane, Ronaldo, Messi. Yy...
To u ciebie był Kofu.
Nie, u mnie był Tomasz Hajto.
Tomek Hajto?
<laughs> Tak. Schalke, Schalke, wiesz.
Schalke Gelsenkirchen.
Schalke, Schalke, Gelsenkirchen.
E, posłuchaj, tym oto sposobem przechodzimy do konkurencji panu Bodziu w okno.
Tak.
Pięć, pięć prób na gwizdek z tej oto niepisanej linii.
Poradzimy. Poradzimy.
Ustawiasz sobie piłeczkę.
Ostej?
Tak, ustawiasz sobie piłeczkę gdzie chcesz. Jesteś gotowy?
Okej. Jestem gotowy. Powtarzalność jest.
No. Niestety nic nie dało.
No.
Konkurencja przedostatnia to żonglerka. Wydaje się niby prosta, ale u nas tak, jak to powtarzam, miękkiej gry nie ma, więc nie jest też prosto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Masz teraz do wyboru którąś z moich rąk. W jednej trzymam gwizdek, jeśli trafisz gwizdek, żonglujesz małą piłeczką. Jeśli trafisz pustą rączkę, żonglujesz tą oto piłką z myłką. Która rączka?
O jest.
Piłka z myłka.
Mhm.
Czy ty z taką piłką miałeś kiedykolwiek do czynienia?
W życiu.
W życiu.
Nie.
No i to nam się podoba. Trzy, dwa, jeden. Całkiem, całkiem. Jak pan to oceni, panie kamerzysto?
Yy, yy, są plusy dodatnie i są plusy ujemne.
No.
Jak, jak, jak to mówił e, klasyk z filmu, jak dla mnie, według mnie, kilka niedociągnięć jest. Szymek.
Mhm.
Dobrnęliśmy do ostatniej mojej ulubionej konkurencji, którą jest kopnięcie łosia.
Mhm.
Ty jako z- człowiek z Podlasia ogólnie, czy miałeś kiedyś do czynienia z łosiem?
Miałem na to ostatnio, na rowerku, wiesz?
Tak?
O, patrzył, patrzył na mnie, no.
Ale nie kopnął.
Nie, ale zasadzał się już tak.
Tak?
No.
No to dzisiaj się zasadzi konkretnie, <laughs> ponieważ pięć przysiadów, dziesięć pompek, piętnaście obkręceń, trzydzieści za małą bramkę, pięć przysiadów, dziesięć pompek, piętnaście obkręceń, strzał do małej bramki za trzydzieści, do normalnej za dwadzieścia.
No. Jeszcze raz. Pięć pompek. Pięć przysiadów. Dziesięć pompek. Okej.
Czy pan jest gotowy?
Jestem gotowy.
Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I lecimy z najlepszym. Raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i poszedł. Ale on tu idzie. Słuchajcie, tu, ja tu nie mam pytań w ogóle. Szymon.
W nocy robiłem to samo.
Słucham?
W nocy robiłem to samo.
Tak?
Tak.
A co było w nocy?
Było wesele. Pozdrawiam Matiego.
Czyli po weselichu.
Tak.
Kurczę, no słuchajcie, no jak tacy ludzie przychodzą po weselu po prostu i w takiej formie, z takim błędnikiem.
W takiej formie.
Czyli w końcu będzie plus pięć.
A niech ci będzie! A niech ci będzie! Namówiłeś! Namówiłeś! Szymek, i tak bardzo dobry występ. pięćdziesiątka w końcu zaliczona, pięćset złotych rozdane od sponsora.
Dziękuję. Ekstra.
Mi się wydaje, że doktor Tusz i Shakin' Stevens powinien być zadowolony.
Ja jeszcze szybkie pytanie do kolegi. Wcześniej rozmawialiśmy, że zgarnia pięćset i odchodzi z tusza, prawda czy nie?
Nie, zgarniam pięćset i przeznaczam na sprzęt sportowy dla Tusza. Te pięćset złotych w sokerze.
Shakin' Stevens wie, kogo brać do drużyny, słuchajcie. Szymon, doktor Tusz, naprawdę, naprawdę dobry występ.
Naprawdę, naprawdę.
Szanuję, mordeczko.
Dzięki. Gratulacje.
Mam nadzieję, że bawiłeś się dobrze.
Bardzo dobrze się bawiłem.
Wy się też dobrze bawiliście? Jeśli tak, to do następnego.
Do zobaczenia.